Witam Państwa serdecznie na drugim dniu Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Moim Państwa gościem jest pan Marcin Adamczyk, prezes zarządu T F I P Z U. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Będziemy rozmawiać o długoterminowym oszczędzaniu Polaków. Czy Polacy w ogóle oszczędzają?
Polacy oszczędzają, jak widzimy w statystykach, dość mocno rosną oszczędności Polaków w ostatnich dwóch latach. Natomiast cały czas mówimy o relatywnie niekorzystnej strukturze tych oszczędności. Wygląda to, że w większości przypadków oszczędzamy na rachunku bankowym, często nieoprocentowanym, ewentualnie bardzo popularne są inwestycje w nieruchomości. Jeśli odkładamy na coś, to jest przysłowiowa czarna godzina, czyli te, to, czego brakuje w tym momencie, to jest wizji oszczędzania w długim terminie i jakby edukacji społeczeństwa, że w długim terminie jest, mamy kilku sprzymierzeńców, jeśli chodzi o oszczędzanie. Czas, procent składany i oprócz tego budżetowanie, bo powinniśmy sobie założyć, że tak jak pod, podstawowe potrzeby mamy już zaspokojone, to oszczędzanie długoterminowe powinno być pozycją w budżecie, tak samo jak i konsumpcja. I wtedy naprawdę mamy szansę na zapewnienie sobie godnych środków.
No dobrze, to jak zacząć? Jak, jak wytłumaczyć Polakom, jak ich przekonać do tego, że to jest ważne i że warto?
Pierwszy krok to jest, wiemy, P P K. Wiemy, że dużo lepiej sprawdzają się i to nie jest tylko polski fenomen, to było ćwiczone w Wielkiej Brytanii, w Nowej Zelandii, w Australii. Programy, w których następuje automatyczny zapis, sprawdzają się dużo lepiej. Ta partycypacja na wejściu jest, jest zapewniona na dużo większym poziomie i wtedy cały system dostaje jakby unikalną szansę edukowania ludzi, bo w pewnym momencie mamy sytuację, w której kilka milionów obywateli posiada rachunek funduszu inwestycyjnego, który mogą sprawdzać, który mogą śledzić i do którego mogą dokładać dodatkowe inwestycje. My będziemy chcieli przekonać oszczędzających, że P P K jest pierwszym krokiem, jest jednym ze strumieni oszczędzania na emeryturę czy też budowania długoterminowych oszczędności, ale są inne sposoby, na przykład nasze fundusze pasywne I N P Z U. Chcemy przekonać do tego, żeby budować różne strumienie.
Czyli to jakie to są fundusze, które...
To są fundusze, które uruchomiliśmy w zeszłym roku, fundusze, które oddają zachowanie indeksów różnych klas aktywów. Zaoferowaliśmy je bardzo tanio, to była rewolucyjnie niska opłata pół procenta i one stanowią
Bo one jakby podążają za jakimiś indeksami i opłaty są bardzo niskie.
dokładnie tak. Opłaty są bardzo niskie, co wiemy, w długim okresie robi, robi dużą różnicę.
Mhm. A jak stopy zwrotu z tych funduszy wyglądają?
Zależy od klasy aktywów, ale tak naprawdę mamy tam odzwierciedlony przekrój różnych klas aktywów, od najbardziej bezpiecznych, w których oczekiwana stopa zwrotu to jest w okolicach dwóch procent poprzez produkty obligacyjne, gdzie ta oczekiwana stopa waha się między dwa a cztery procent, Po produkty akcyjne polskie i zagraniczne, więc możemy sobie zbudować taki portfel jak nasz apetyt ryzyko i apetyt na płynność.
A jakby pan mógł tak poradzić? Jak jest osoba, powiedzmy, w średnim wieku, która stwierdza, no mam pewne nadwyżki finansowe, powinienem je w długim terminie odkładać. Jak, jaki portfel powinien sobie on skonstruować?
Właśnie kluczem do wszystkiego będzie zachęcenie, żeby to już nie była osoba w średnim wieku, bo wtedy dużo łatwiej jest zbudować i dużo łatwiej jest jakby można odkładać mniejsze kwoty, a ten czynnik czasu będzie, będzie, będzie odgrywał dużą różnicę. Jeśli mówimy o osobie w średnim wieku, to przede wszystkim trzeba sobie zadać pytanie,
Trzeba być ryzykownym, czy nie trzeba być ryzykownym?
to raz, ale trzeba się dywersyfikować, bo tak naprawdę za ryzyko jest odpowiednia premia na rynku i oczekiwane stopy zwrotu są uzależnione od ryzyka, które bierzemy. Natomiast wiadomo, stara zasada, nie wkładamy wszystkich jajek do jednego koszyka. Jeśli źle skonstruujemy ten portfel, to nie będziemy mieli możliwości wytrzymania podwyższonej zmienności rynkowej i pewnie popełnimy jakieś błędy inwestycyjne. Wycofamy się z czegoś, co w przeciągu, nie wiem, pięciu, dziesięciu lat pewnie byłoby dobrą inwestycją.
No ale to też, też mamy też takie otoczenie makroekonomiczne, że przeszliśmy przez duży kryzys finansowy, tak, który spowodował, że no jednak Polacy boją się inwestycji, boją się, boją się w, yy, wkładania na przykład, inwestowania w giełdę.
Pamięć inwestorów nie jest taka krótka, natomiast wydaje mi się, że kluczem do tego jest wyciągnięcie wniosków, a podstawowym wnioskiem jest dywersyfikacja. Bo tak naprawdę jesteśmy w stanie skonstruować sobie portfel, który będzie odpowiednio ułożony i to też pod względem płynnościowym, bo też często ludzie mówią tak, nie będę oszczędzał długoterminowo, bo to spowoduje, że moje środki, które trzymam na przyszły rok, na czarną godzinę, się uszczuplą. To nie tak, trzeba mieć takie i takie.
Czy warto sobie stawiać w takim oszczędzaniu cel? Nie wiem, za dwadzieścia lat będę miał pieniądze na to, żeby wysłać dziecko na studia.
Zdecydowanie tak i my jakby nawet na naszej platformie I N P Z U mamy takie krótkie cele do zdefiniowania, czy to jest bardzo krótki cel na samochód, na czarną.
To też tak behawioralnie działa, prawda?
To pozwala unaocznić sobie, o czym my mówimy, bo często pułapką tych systemów, w których odkładamy, jest, że my tak naprawdę nie wiemy, co to oznacza. Możemy odkładać kwotę małą i potem się okaże, że nasze oczekiwania co do tego, ile my zbudujemy w momencie przejścia na emeryturę, są nieadekwatne, będziemy rozczarowani. Trzeba wyjść od tego, jakie są moje oczekiwania i potem cofając się zbudować odpowiednie i składkę, i skład portfela, i, że tak powiem, systematyczność, bo systematyczność jest kluczem.
Dla mnie to zawsze była interesująca jedna kwestia, bo rzeczywiście to, co pan powiedział, że Polacy mają dużo pieniędzy odłożonych, tylko że mają je odłożone na kontach bankowych, czy też w skarpecie, tak przy tej przysłowiowej. Dlaczego właśnie nie, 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 nie starają się inwestować to w jakieś takie fundusze, które pozwoliłyby im na tym zarobić. No.
Wydaje mi się, że powoli to, że powoli to się zmienia. Jak popatrzymy na przykład na nasze fundusze indeksowe na platformie I N P Z U, dotarliśmy do klientów młodych. Duża część klientów poniżej trzydziestu lat. Też trzeba pamiętać o zmianie pokoleniowej i nowe pokolenie inaczej patrzy, prawda? Trzeba do nich dotrzeć z innym produktem, z inną ścieżką jakby sprzedażową, z innym tym przysłowiowym customer journey. Wydaje mi się, że P P K będzie, tak jak już mówiłem, fenomenalną szansą do tego, żeby przekonać, że trzymanie pieniędzy na nieoprocentowanym rachunku po prostu nie dajemy im pracować. I w momencie, kiedy ktoś zacznie naturalnie śledzić rynek kapitałowy, bo będzie miał rejestr P P K, wtedy należy go edukować, że oprócz tego jego oszczędności nie pracują. Proszę zobaczyć, jak w P P K pracują, proszę zobaczyć, jak nie pracują na nieoprocentowanym rachunku. No i tu będzie, kluczem będzie dotarcie do tego, więc to jest wyzwanie przed całą branżą, żeby we właściwy sposób wyedukować. To jest duża szansa P P K na partnerstwo publiczno-prywatne, jeśli można tak powiedzieć, w której i strona rządowa, która przecież e, zapewnia dodatkową składkę w P P K, i strona prywatna, czyli firmy zarządzające, przedsiębiorstwa, które dbają o pracownika. Jednak dobry program P P K będzie elementem rywalizacji o pracownika w dobie e, rynku pracownika, prawda? Te firmy wszystkie mają idealne pole do wyedukowania ludzi i zmienienia tych nawyków, które w dużej części są jednak zaszłością historyczną.
Dobrze, także za-, dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu, dziękuję za rozmowę. Zachęcamy do odkładania i do odkładania z głową, czyli inwestowania.
Jak najbardziej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Marcin Adamczyk, prezes zarządu T F I P Z U.